Jeżdżą ciągnikami i kombajnami, prowadzą biznesy, są artystkami. A mówimy o kobietach, które mieszkają na wsi. One dzisiaj obchodzą Międzynarodowy Dzień Kobiet. A jakie są kobiety wiejskie?
O, przede wszystkim to są strażniczki domowego ogniska i myślę, że trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie rodziny, dobrej rodziny bez kobiety. I to jest chyba najważniejsza rola. A oczywiście kobiety wiejskie mają jeszcze wiele innych ról. Są też pracownicami często gospodarstw rolnych, no ale też i wychowawczyniami, i e, krzewieniem kultury, odpowiadają za wychowanie dzieci, więc tutaj tych ról naprawdę jest dużo.
Kobiety na wsi to działaczki. Najczęściej łączą się w koła gospodyń wiejskich, które podtrzymują tradycje i przekazują je z pokolenia na pokolenie. Takich kół mamy w Polsce już prawie dziesięć tysięcy i dzięki dofinansowaniu z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa mogą funkcjonować i prężnie się rozwijać.
Koła gospodyń wiejskich i kobiety, które w nich działają, e, mają niesamowicie dużo energii, aktywizują e, z jednej strony tą społeczność wiejską, aktywizują kobiety, pokazują im dobre wzorce, chociażby w zakresie przedsiębiorczości, rozwijania swojej działalności gospodarczej, czy też prowadzenia gospodarstwa. Inspirują, pozwalają na to, że e, panie się kształcą, e, rozszerzają swoje umiejętności, uczą się nowych rzeczy i przede wszystkim też dochodzi do tej wymiany międzypokoleniowej, czyli przekazywania tych tradycji, zwyczajów, kultury ludowej w taki sposób, żeby ona po prostu nie zaginęła, a z drugiej strony, żeby inspirowała kolejne pokolenia do, do po prostu takiego własnego, do własnej twórczości, do własnej działalności.
W tej przepięknej scenografii bardzo prężnie działa Koło Gospodyń Wiejskich w Dursztynie. Można spotkać w nim trzy pokolenia: babcia, córka i wnuczka.
Nasze koło powstało już czterdzieści pięć lat temu. Rozpoczęły pracę nad e, naszą kobiecością moja babcia, e, moja ciocia. Potrafiły przygarnąć wiele innych kobiet, które zechciały im towarzyszyć, działały prężnie, z charyzmą. I ja po czterdziestu trzech latach postanowiłam przejąć tę piękną tradycję i udoskonalić ją, bo nie ma nic piękniejszego niż łączenie tego, co tradycyjne, z tym, co nowoczesne.
Wieś, która posiada własne koło gospodyń wiejskich, to wieś, gdzie jest zawsze ciekawie, kolorowo i smacznie. To właśnie członkinie i członkowie kół podtrzymują tradycję i kulturę ludową. Są motorem napędowym życia społecznego mieszkańców.
Nasze panie pokazują, że prace, prace ręczne są sposobem na odkrywanie siebie. Akurat ja mam na sobie strój mojej praprababci, który liczy sobie już sto dwadzieścia lat. Bardzo o niego dbam. Ale proszę pamiętać, że nie wszystko jest wieczne, więc dbałość o to, żeby nasze dzieci również mogły ubierać się w te piękne stroje, jest naszym obowiązkiem i dlatego panie potrafią szyć stroje w tradycyjny sposób, z czego jesteśmy bardzo dumne.
A wszystko po to, by podtrzymać kulturę tego ciekawego kulturowo regionu. Kobiety na wsi to także rolniczki. Często łączą prowadzenie domu z pomocą mężowi w pracach w gospodarstwie. Pani Dorota Konopka ma trójkę dzieci. Pochodzi z miasta, a teraz hoduje owce.
Mieszkałam całe życie w mieście, studiowałam w Krakowie, pracowałam w Warszawie, ale stwierdziliśmy z mężem, że potrzebujemy odmiany i e, kiedy byłam w ciąży z pierwszym dzieckiem, postanowiliśmy przejąć gospodarstwo e, od rodziców męża i przeprowadziliśmy się na wieś. Ja podświadomie e, zawsze chciałam mieszkać na wsi, e, chciałam tutaj wychowywać swoje dzieci, dlatego cieszę się, że mi się to udało. Życie na wsi nie zawsze jest proste, ale myślę, że ma, znaczy zdecydowanie ma więcej plusów niż minusów. I jestem zadowolona, że tak właśnie ułożyło się moje życie, że się tu znalazłam, że mogę tu wychowywać moje dzieci. Nie zawsze było lekko, tak jak myślałam na początku, że będzie wsi spokojna, wsi wesoła, ale przez te dziesięć lat udało nam się stworzyć tutaj dom dla naszych dzieci, znaleźć znajomych i znaleźć sposób na życie, który daje nam satysfakcję. W chwili obecnej głównie zajmuję się dziećmi, ma, jest ich trójka w wieku szkolnym i przedszkolnym, także to na mnie spoczywa opieka nad nimi, cała logistyka, wożenie do szkoły, na zajęcia dodatkowe, ale wspieram męża w prowadzeniu dokumentacji w gospodarstwie. Jest tego niezwykle dużo, więc staram się jak mogę. Szukam rynków zbytu dla produktów z naszego gospodarstwa.
W ślad za mamą idzie córka. Już od młodych lat obserwuje różne prace w gospodarstwie, ale i w domu. Dla Uli mama to wzór do naśladowania.
Lubię mieszkać na wsi, jest tu dużo, za- dużo miejsca, jest, y, no nie ma tak, że jest jakoś y, ciasno, z- mm, najlepiej jest chyba w lato, bo można tak biegać po tych wszystkich polach, łąkach. Jest fajnie, cieszę się też, że tutaj mieszkam, bo mam bardzo dużo fajnych znajomych. Chodzę do bardzo fajnej szkoły i cieszę się, że mieszkam tutaj właśnie, gdzie mieszkam. Jestem pełna podziwu, jak mama sobie tutaj e, radzi z tym wszystkim i mam nadzieję, że jak dorosnę, będę taka jak ona.
Pani Renata Drogosz zamiłowanie do pracy w gospodarstwie ma od dziecka. Teraz uczy się tego fachu również od ojca i starszego brata.
Moja przygoda z rolnictwem rozpoczęła się tak naprawdę od najmłodszych lat. Rodzice prowadzili gospodarstwo rolne, prowadzą je do tej pory. Zawsze starałam się pomóc w pracach na tyle, na ile byłam w stanie to zrobić. Interesowało mnie to, jak tata jeździ ciągnikami, co robi, jak to wszystko działa. Obecnie przełożyło się to na moją przyszłość. Prowadzę własne gospodarstwo rolne. Oczywiście rodzice mi pomagają, pomaga mi również mój brat, który ma też swoje gospodarstwo. Głównie mój brat i mój tata zaszczepili we mnie pasję do jeżdżenia ciągnikami, do jeżdżenia kombajnem i wszelkimi innymi maszynami rolniczymi. Sprawia mi to ogromną frajdę, sprawia mi to również ogromną satysfakcję, że, że jestem w stanie prowadzić tak duże maszyny.
Głos kobiet z różnych stron Polski znalazł swoje odzwierciedlenie w konkretnych rozwiązaniach. Powstała Rada Kobiet w Rolnictwie. Działa przy Ministerstwie Rolnictwa, a panie pochodzą z różnych środowisk.
Tak sobie wyobrażam tą rolę, żeby też w aktach legislacyjnych, w stanowieniu prawa też uwzględniać rolę kobiet wiejskich. I nikt tak dobrze tego nie podpowie, jak same kobiety, te, które będą ministrowi rolnictwa podpowiadać, co należy zrobić, aby rzeczywiście kobietom na wsi żyło się lepiej, ale też żeby kobiety miały też swoją konstruktywną rolę. W obecnym czasie, kiedy mamy wojnę na Ukrainie i bardzo dużo uchodźców, i ci uchodźcy to są właśnie kobiety i dzieci z Ukrainy. To jest też niezwykła rola kobiet polskich zrzeszonych w kołach gospodyń wiejskich, ale i Rady Kobiet przy ministrze rolnictwa, aby właśnie dobrze przyjąć, dobrze zagospodarować, również żeby się dobrze czuły te kobiety, które teraz w tej bardzo ciężkim okresie czasu są zmuszone do ucieczki z Ukrainy. I myślę, że ten czas też jest takim czasem, aby o te kobiety szczególnie się troszczyć. Nie tylko te, które żyją w Polsce, ale te, które do nas przybywają.
Życie wśród lasów i łąk daje spokój i odpoczynek. Może być też inspiracją w sztuce, bo wiele pań na wsi nie tylko prowadzi gospodarstwa, ale również oddaje się swoim pasjom.
Malowałam od dziecka różne tam rzeczy, wiadomo, że najpierw to takie obrazeczki y, takie były małe, dziecięce, potem już troszkę bardziej poważne i taki, można powiedzieć, skok zaczął się wtedy, jak u nas była konserwacja i odnowienie kościoła świętego Walentego. Ja byłam chyba wtedy w szóstej klasie podstawówce, tam pan Niemiec Józef z okolic Nowego Sącza odnawiał obrazy i malował też na ścianach różne malunki. I on mi dał wtedy pierwszy raz olejne farby, nigdy nie malowałam olejnymi farbami i malowałam na deseczce.
Teraz jestem na etapie malowania uli do pasieki swojej i tam też na zlecenie i też obrazów takich tematycznych związanych z albo z świętym Ambrożym, albo Matką Boską, która na przykład y, y, gdzieś tam w tle jest plaster miodu i rój pszczeli, albo Królowa Matka, więc no takie tematy, y, że tak powiem, y, troszkę inne, ale y, generalnie ostatnie <laughs> dwa, trzy miesiące chodzą po głowie mi anioły, no i też kilka obrazów z aniołami namalowałam. No jest to o wiele ciekawsze niż kiedyś. Można um, wykorzystywać różne dziedziny życia do tego, żeby się spełnić. Można po prostu swój czas spędzać bardzo aktywnie i tworzyć um, i także propagować ten region i, i tą wieś.
Niejednokrotnie kobiety na wsi ciągną za sobą swoich chłopaków czy mężów, tak jak w tym amatorskim zespole ludowym Jawor. Są tu młode osoby, ale także i ich rodzice, którzy po codziennej pracy przychodzą wieczorami i ćwiczą regionalne tańce. Sami szyją stroje, wyjeżdżają na festiwale i koncerty, zwiedzają cały świat. Jaka jest więc współczesna kobieta mieszkająca na wsi?
Kobieta mieszkająca na wsi to kobieta przede wszystkim silna, mądra i doświadczona. To kobieta, która nie boi się wyzwań i potrafi tę swoją moc wykorzystać po to, żeby pokazać siebie od najlepszej strony.
A czego możemy paniom życzyć w dniu ich święta?
W dniu święta właśnie ósmego marca, Międzynarodowy Dzień Kobiet, kobiet polskich również, życzę, aby właśnie budowały tą wspólnotę, aby też były szanowane przez wszystkich, szanowane każdego dnia, nie tylko ósmego marca, przez wszystkich, przez swoich mężów, przez wszystkich swoich znajomych, aby też omijały ich wszelkie trudności i żeby się spełniały w tej roli bardzo takiej wymownej roli kobiety.